W myśl zasady, że lepiej późno niż wcale, przychodzę do Was z krótką recenzją książki Pawła Frankowskiego Czysta woda na szlaku w domu i w survivalu. Książki Pawła bardzo lubię, przede wszystkim za to, że stawia na konkrety i nie leje w nich wody, <laughs> haha. Chociaż w tej pozycji wody poleje się sporo i to z różnych źródeł. Dowiecie się z niej nie tylko o sposobach pozyskiwania wody czy o filtrach dostępnych na polskim rynku, ale Paweł jak zwykle rozwieje nam kilka mitów, które krążą po internecie, więc warto po tę pozycję sięgnąć, chociażby po to, żeby zweryfikować swoją wiedzę oraz uporządkować dotychczas zdobyte informacje. Według mnie najważniejsze w tej książce jest przechowywanie wody w domu. Temat bardzo nieoczywisty, ponieważ żyjemy w wygodnych czasach, woda sobie leci z kranu, jak wodociągi zrobią nam psikusa, to można wyskoczyć do sklepu i ją kupić. Ale możliwe, że nie zawsze tak będzie, dlatego warto się przygotować i o tym, dlaczego warto przechowywać zapas wody w domu, dowiecie się z tej książki oraz przede wszystkim tego, jak ją dobrze przechowywać, żeby nie zmarnować i żeby rzeczywiście w krytycznej sytuacji ją wykorzystać. Podsumowując, uważam, że warto mieć tę książkę w swojej biblioteczce, ponieważ eksploatuje temat wody chyba z każdej strony, a w innych książkach, jakichś ogólnych poradnikach jest ten temat potraktowany nieco po macoszemu. Także chociażby z tego względu warto poświęcić czas na lekturę. Maciej nie umie co prawda czytać, ale również zainteresował się tą pozycją, a to o czymś świadczy, także zachęcam do zakupu.